Witajcie moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was ze sprawą kryminalną, która nie dotyczy seryjnego mordercy, a seryjnej morderczyni. Pomyślałam sobie, że częściej się mówi i opowiada o zbrodniach popełnianych przez mężczyzn, dlatego, drodzy panowie, dla równowagi przychodzę do Was z opowieścią o seryjnej morderczyni Very Renczi, zwanej Czarną Wdową, która w swojej piwnicy trzymała zwłoki aż trzydziestu pięciu mężczyzn. Seryjny morderca. Przyjęło się, że tym mianem określa się osobę, która dopuściła się przynajmniej trzech zabójstw. Przeglądając tego typu sprawy, łatwo zauważyć, że seryjni mordercy to najczęściej mężczyźni, a ich ofiarami są w większości kobiety. Co oczywiście nie oznacza, że kobiety nigdy nie popełniły krwawych zabójstw. Oczywiście, że popełniły, zarówno pojedynczo, jak i seryjnie. I choć kobiety znacznie rzadziej schodzą na kryminalną ścieżkę, bynajmniej tak wskazują badania, to nie oznacza to, że nie bywają równie brutalne czy bezlitosne jak panowie. Oczywiście istnieje również szereg cech i czynników odróżniających seryjne morderczynie od seryjnych morderców. Kobiety raczej wybierają inne metody odbierania życia. Mężczyźni zazwyczaj wykazują się większą agresją i impulsywnością, zaś w przypadku seryjnych morderstw wśród mężczyzn powszechnym motywem jest jednak zaspokojenie potrzeb seksualnych. Dlatego wielokrotnie słyszy się o tym, iż towarzyszy temu bardzo często akt przemocy seksualnej. Jak zaobserwowano, kobiety zabijają z nieco innych powodów. Najczęściej kierują się, niestety, drodzy panowie, zazdrością o was i głęboko skrywaną urazą. Swoje mordy panie skrupulatnie planują i dbają o najdrobniejsze detale. No dobrze, to tyle w ramach wstępu, a teraz opowiem wam, kim była Vera. Vera urodziła się najprawdopodobniej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku, choć w różnych źródłach pojawia się także rok tysiąc dziewięćset trzeci. Dzieciństwo i wczesną młodość spędziła w Bukareszcie. Vera i jej rodzina przenieśli się tam, gdy ona miała ponoć około dziesięciu lat. Jej rodzice byli arystokratami. Informacje na ich temat są znikome, na tyle znikome, że nawet nie wiadomo, jak mieli na nazwisko. Jednak znanym faktem jest to, że Vera pochodziła z bardzo zamożnej rodziny i dobra sytuacja finansowa tej rodziny sprawiała, że dziewczyna dostawała wszystko, czego sobie zapragnęła. Bogaci rodzice zapewniali swojej córeczce każdą zachciankę i na przykład w jednym ze źródeł można się doczytać, jak i wysłuchać w jednym z polskich podcastów, że specjalnie dla niej rodzice sprowadzali jakieś wybitne ciasteczka, którymi ona się zajadała w tym czasie, kiedy jej rówieśnicy mogli sobie tylko o tym pomarzyć, nie mówiąc już o zwykłym posiłku. Jednym słowem, dziś nazwalibyśmy ją rozpieszczonym dzieckiem, Takim bananowym wręcz dzieckiem, które nie znosiło także odmowy. Była również ponoć bardzo piękna i przyciągała uwagę płci przeciwnej. Uwielbiała być w centrum uwagi i tak jak powiedziałam wcześniej, nie znosiła sprzeciwu nie tylko ze strony rodziców. Jeśli coś toczyło się nie po jej myśli, nie potrafiła sobie z tym absolutnie poradzić i ponoć bardzo szybko wpadała w złość. Niestety, kiedy dziewczynka ma trzynaście lat, umiera jej matka. Wtedy wraz z ojcem przeprowadza się do miejscowości Beczkerek, miejscowości w północno-wschodniej Serbii. Tam jej życie zmienia się diametralnie, gdyż jej ojca pochłonęła praca i nie poświęcał już swojej córeczce tyle uwagi, ile wcześniej, no i oczywiście tyle uwagi, ile ona od niego oczekiwała. Dlatego już jako nastolatka zaczęła wykazywać się chorobliwą zazdrością, nie tolerując relacji ojca z innymi kobietami. Reagowała na nie złością, a nawet agresją. Dziewczynka po prostu nie mogła się pogodzić, że już nie jest najważniejsza w życiu ojca. Ojciec natomiast liczył na to, że to jest chwilowy bunt i dziewczynka z tego wyrośnie. Jednakże, gdy nic na to nie wskazywało, w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym, gdy Vera miała piętnaście lat, zostaje wysłana do żeńskiej szkoły z internatem. Ojciec liczył na to, że w końcu dziewczynka skupi się na nauce, a pobyt z dala od domu korzystnie wpłynie na nastolatkę. Niestety, jego nadzieje się nie spełniają, a staje się wręcz odwrotnie. Vera bardzo szybko się nauczyła nowego życia i to nowe życie bardzo jej się spodobało. Bardzo szybko stała się też kobietą. Vera wolała towarzystwo mężczyzn niż książek i koleżanek. Na początku dziewczynka spotykała się z uczniami z pobliskiego gimnazjum, później z rówieśników przeszła na nauczycieli i coraz to starszych mężczyzn oraz oczywiście coraz bardziej zamożnych, którzy obsypywali ją drogimi prezentami. Jak więc sami słyszycie, zamiast nauczyć się dobrych manier, jak to oczekiwał od niej ojciec, dziewczyna rozpoczęła całkiem bogate życie towarzyskie. Zapewne wynikało to z jej głodu i potrzeby atencji, bo po prostu chciała, żeby ktoś poświęcił jej w końcu należytą uwagę. A panowie byli w stanie jej to po prostu zapewnić, bynajmniej na chwilę uzupełniając deficyty emocjonalne. Ponadto dziewczyna nie wyzbyła się agresji i impulsywności, jak to życzył sobie jej ojciec. Wszelkie negatywne i toksyczne zachowania wręcz się nasiliły, być może były one także spowodowane takim rozgoryczeniem, iż nie mogła w końcu natrafić na chłopca czy mężczyznę, który sprostałby jej oczekiwaniom bezwzględnej uwagi i oddaniu się jej osobie. Ponieważ panowie dość szybko zauważyli, że dziewczyna bardzo mocno angażowała się w owe relacje, poświęcając im całą uwagę i serce, jak to w życiu bywa, powoli zaczynali się wycofywać rakiem, często ją oszukując i zdradzając, a w końcu znikając i kończąc relacje. Powoli jej obsesyjnym więc celem stało się zatrzymanie przy sobie w końcu jakiegoś mężczyzny.
Dziewczyna zatem wdawała się w coraz to nowsze romanse i z dużo starszymi od siebie mężczyznami. Ponoć lista jej kochanków nie miała końca, a jej znajomi z tamtego okresu opisywali ją jako osobę o chorobliwej potrzebie bycia w związku z mężczyzną, która jednocześnie była osobą bardzo zaborczą, zazdrosną i podejrzliwą wobec swoich kochanków. Chciałabym się tutaj na chwileczkę zatrzymać i wrócić do bardzo istotnego zdarzenia z życia Very, zanim trafiła do szkoły z internatem. Jak opisywał swego czasu magazyn The American Weekly, pewnego dnia dziewczyna wpada w ogromną złość, słysząc rozmowę swojego ojca z sąsiadem o ich psie, który zdaniem ojca sprawiał bardzo dużo problemów i był nadzbyt hałaśliwy, dlatego mężczyzna chciał oddać tego zwierzaka sąsiadowi. Vera nie wyobrażała sobie, by mogła stracić ukochanego czworonożnego przyjaciela. W jej rozumieniu nie mógł należeć już do nikogo innego. Niedługo, bo chwilę później, ojciec znajduje martwego psa w ich ogrodzie. Pomimo iż na początku dziewczynka nie chciała się przyznać, to pod groźbą i naciskiem ojca przyznaje się do zabicia czworonoga, stwierdzając, iż woli, by zwierzę zdechło, niż należało do kogoś innego. Także, jak sami słyszycie, Renczi już jako dziecko zabiła po raz pierwszy. I to nie bezpańskiego psa, a swojego przyjaciela z dzieciństwa. Właśnie to zdarzenie przeważyło o wysłaniu jej do żeńskiego internatu, o którym wspomniałam już chwilę wcześniej. Młodziutka dziewczyna, mając zaledwie dwadzieścia lat, poślubia czterdzieści lat starszego od siebie Karla Schinga, który oczywiście był bardzo zamożny. Vera krótko po ślubie zachodzi w ciążę i rodzi syna Lorenza. I choćby mogłoby się wydawać, że kobieta znalazła w końcu to, czego szukała, czyli miłość i szczęście, to niestety nie trwało to długo. Jak się okazało, znudzony małżonek problemami małżeńskimi po narodzinach syna zaczął coraz częściej w jej mniemaniu ochoczo spoglądać na inne kobiety, zaniedbując żonę. Sytuacja niestety pogarsza się coraz bardziej i kumuluje się wtedy, kiedy małżeństwo po śmierci ojca Very przeprowadza się do jej rodzinnego domu w Beczkarekach. Tam Karl jako bankier dość szybko zdobywa popularność, szczególnie wśród okolicznych kobiet i niestety nie był on wierny Verze. Chwilę później Karl Schink zniknął bez śladu. Według niektórych źródeł podobno Vera była tak bardzo zaborcza, że wystarczyło jedno przelotne spojrzenie męża skierowane na inną kobietę, by doprowadzić ją do wściekłości. Według niej mężczyźni jej życia mogli patrzeć tylko i wyłącznie na nią. Inne zachowania uznawała za zdradę. Po zniknięciu jej męża utrzymywała, iż mąż ją porzucił, zostawiając po sobie tylko list z wyjaśnieniem, że przerosło go życie rodzinne. Całe jej otoczenie oczywiście bez zastanowienia kupiło tą wersję, żałując się nad rzekomo porzuconą kobietą. A już po upływie roku Vera poznaje młodego serbskiego adwokata Josefa Renczi. Jednakże, aby móc sformalizować ten związek, kobieta musiała coś wymyśleć, ponieważ nadal formalnie była żoną Karla Schinga.
Postanowiła zatem zdobyć akt zgonu, nie przyznając się oczywiście do jego morderstwa. Vera zatem postanowiła zapewnić wszystkich, że mąż się z nią skontaktował o tym, że do niej wraca, ale wracając ginie w wypadku samochodowym. Zaczęła o tym oczywiście opowiadać wszystkim dookoła i ubierać się na czarno, jak to przystało na wdowę, w co uwierzyli oczywiście również urzędnicy i wydali jej upragniony przez nią dokument, który pozwolił jej sformalizować nowy związek. Niestety, dość szybko okazało się, że Józef również nie był wiernym mężem, a nawet był bardziej rozwiązły niż jego poprzednik. Vera zatem po raz drugi przeżyła ogromny zawód i rozczarowanie, postanawiając ponownie zatrzymać ukochanego przy sobie za wszelką cenę. Zatem Józef bardzo szybko podzielił los swojego poprzednika, kończąc swój żywot, będąc otrutym arszenikiem i spoczywając w cynkowej trumnie. Mauzoleum, które młoda kobieta utworzyła w swojej piwnicy, zaczęło się rozrastać. Oczywiście i tym razem otoczenie nie przypuszczało, że Vera jest zdolna do takich czynów, ubolewając wręcz nad zrozpaczoną wdową. Vera, będąc rozgoryczona i nie umiejąca zrozumieć, dlaczego mężczyźni nie potrafią być jej przede wszystkim wierni i bezwzględnie oddani, postanowiła, iż już nie będzie kolejnego małżeństwa. Ale to nie oznacza, moi drodzy, że zrezygnowała całkowicie z mężczyzn i z romansów. Gustowała ona w różnych kochankach, spotykała się ze starszymi, jak i z młodszymi, z bogatymi, jak i z biednymi mężczyznami. Jedno, co dla niej było ważne, to to, aby oni byli kawalerami i nie mieszkali w okolicy. By byli kawalerami, to dlatego, bo wiemy, że Vera nie lubiła się dzielić. Zaś jej nowi kochankowie mieli być z daleka, by nie wzbudzać podejrzeń. Wszystko dlatego, by w razie nielojalności i podzielenia losów poprzedników zniknięcie kolejnego mężczyzny nie wzbudzało niepokoju wśród sąsiadów i społeczeństwa. Ale i tak, pomimo jej starań, nie udało się uniknąć plotek. Jedni widzieli w niej rozpustną kobietę lubiącą męskie towarzystwo, co szczególnie w dawnych czasach było bardzo kontrowersyjne. Zaś inni ją tłumaczyli, widząc w niej nieszczęśliwą kobietę poszukującą miłości. Innych natomiast niepokoiło to, że jej dwóch mężów zniknęło bez śladu, nie wierząc, że byliby oni skłonni opuścić młodą żonę z dzieckiem. Czas płynął, a makabryczna kolekcja cynkowych trumien w piwnicy wdowy powiększała się z każdym kolejnym, według niej, niewiernym kochankiem. Co przez lata udawało jej się skrupulatnie ukrywać. No ale niestety do czasu. Pomimo jej ostrożności, niebawem sytuacja się zmieni i prawda o wdowie będzie musiała ujrzeć światło dzienne.
A to wszystko za sprawą kłamstwa jednego z jej adoratorów, który stał się jej trzydziestą piątą ofiarą. Był nim serbski bankier, pięćdziesięcioletni pan Milorad. Mężczyzna wmówił kochance, że jest kawalerem, który nie ma czasu na kobiety, tymczasem prowadząc podwójne życie, mając tak naprawdę żonę, która w końcu dowiedziała się o romansie z Verą Renczi. Dzięki temu, iż w miejscowości Beczkerek miała właśnie krewną, która nie omieszkała ją poinformować listownie, iż jej mąż prowadza się z wdową z Beczkerek o wątpliwej reputacji i moralności. Milorad tak naprawdę nazywał się Leonard Pacić i pochodził z Belgradu. Potem, gdy wyszło na jaw podwójne życie bankiera, na postawione ultimatum żony Leonard postanowił zakończyć związek z kochanką, wybierając oczywiście żonę, upraszając ją przy tym, aby mógł pojechać do Wery i ją osobiście o tym poinformować, że kończą tą relację. Niestety to była bardzo zła decyzja, gdyż Pacić już nie wrócił do swojej żony. Zaniepokojona żona postanowiła jak najszybciej zgłosić to na policję. Opowiedziała oczywiście policji o tym, gdzie jej mąż się udał i w jakim celu. Poinformowani policjanci udali się zatem pod wskazany adres w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, absolutnie nie spodziewając się tego, co tam zobaczą. Policjanci, którzy przybyli na miejsce, nie zdążyli nawet zadać jej żadnego pytania, gdyż kobieta ku ich zaskoczeniu poinformowała policjantów, że się ich spodziewała i z gracją zaprosiła ich do swojej piwnicy. Po przejściu długim i ciemnym korytarzem i wejściu do pomieszczenia ukazał im się widok niczym jak to było w jednym z podcastów inscenizacji teatralnej. Na środku pomieszczenia stało samotne krzesło, a obok niego niedopita lampka czerwonego wina, a wokół trzydzieści pięć cynkowych trumien ustawionych w kręgu, w których leżały rozkładające się ciała wielu kochanków wdowy, w tym także jej dwóch mężów i syna Lorenzo. Początkowo kobieta nie chciała się przyznać do żadnego z zabójstw, twierdząc, że jedynie chowała swoich bliskich, którzy zmarli w wyniku chorób, dając im po prostu wieczny spokój, ale na pewno ich nie zabiła. Natomiast jak wynika z późniejszych zeznań, w końcu kobieta przyznaje się do otrucia wszystkich mężczyzn, w tym syna, tłumacząc, że zabiła go, ponieważ odkrył jej tajemnicę skrywaną w piwnicy i bała się, że ją po prostu wyda. Dodając cynicznie, że zresztą syn i tak by w końcu dorósł i chciałby odejść, a tak został z nią na zawsze. Każda z trumien była podpisana, co znacznie ułatwiło policji identyfikację zwłok i dało niepodważalne dowody tej zbrodni. Zaznaczała ona skrupulatnie liczbę dni, jaką oni spędzili przy jej boku. Jak się okazało, wszystkie ofiary zostały otrute arszenikiem, który zresztą w dużej ilości znaleziono w jej posiadłości. Renczi dodawała trucizny do posiłków i wina.
Trując jednych panów szybciej i skuteczniej, a innych wolniej, w zależności od tego, ile miała złości na danego kochanka. To wystarczyło, by Verę natychmiast aresztować. Podczas przesłuchania kobieta opowiedziała również, jak to często chodziła do swojej piwnicy, spędzając wieczory w towarzystwie wszystkich jej ofiar, popijając wino, rozmawiając z nimi i wspominając ich wspólnie spędzone chwile. Vera Renczi została skazana na śmierć przez powieszenie, jednak egzekucja nie odbyła się z uwagi na nową regulację prawną, która zakazywała stosowania kary ostatecznej na kobietach. Wyrok zatem zmieniono na dożywocie. Po jakimś czasie u Very zdiagnozowano schizofrenię. Kobieta trafiła do szpitala psychiatrycznego, gdyż zaczęła widzieć swoje ofiary, rozmawiać z nimi, raz śmiejąc się i wspominając, raz krzycząc w złości i z żalem do swoich kochanków, że bardzo ją zranili. Według większości źródeł to w szpitalu psychiatrycznym dokonała ona swojego żywota, umierając na wylew, mając około czterdzieści cztery lata. Pojawiła się także teza, iż Renczi przeżyła wojnę i jej zgon nastąpił dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, co okazało się oczywiście plotkami. Sprawa swego czasu wzbudzała ogromne zainteresowanie ówczesnymi mediami, które prześcigały się w coraz to nowszych wersjach tej historii, które trafiły nawet za ocean. No dobrze, zatem to będzie chyba koniec historii Czarnej Wdowy z Beczkerek, która dziś w Rumunii jest uznana za najbardziej znaną seryjną morderczynię, a jej historia przetrwała pomimo zaginięciu wielu dokumentów, głównie na podstawie wielu artykułów z lat dwudziestych. Jak się okazuje, nawet jej rzekome zdjęcie, które widnieje na mojej miniaturce podcastu, nie jest prawdziwe i ponoć nie zachował się żaden oryginalny wizerunek owej wdowy. To tyle na dzisiaj. Jestem bardzo ciekawa, jak oceniacie tę sprawę i motywy działania naszej dzisiejszej bohaterki. Czy dostrzegacie w niej desperacko poszukującej miłości zranioną kobietę, czy być może bezwzględną morderczynię z obsesją posiadania? Śmiało piszcie, co sądzicie o tej sprawie w komentarzach, zostawiając także oczywiście kciuka w górę, jeśli Wam się oczywiście ten podcast podobał. Na koniec chciałabym sobie jeszcze pozwolić na małą dygresję, wyjaśniając niektóre komentarze i uprzedzając przyszłe. Kochani, jest naprawdę szereg spraw i podcastów czy artykułów, w których jest niewiele informacji i nawet wielogodzinne eksplorowanie tematów sieci nie wnosi nic nowego. Dlatego też czasem można odnieść wrażenie, że niektóre podcasty są do siebie bardzo podobne i takie też wrażenie ja przez wiele lat odnosiłam, słuchając podcastów innych twórców. Tak, oczywiście, że są, ponieważ takie są fakty i każdy opowiada o tych samych zdarzeniach. I choć teraz możecie zapytać, to po co w takim razie nagrywać kolejny podcast, skoro są inne na ten temat?
No to ja Wam odpowiem krótko. Po pierwsze, nikt nie ma wyłączności na fakty czy opowiadanie o jakimś zdarzeniu czy zbrodni, lub nikt nie ma wyłączności na dramę, jak na przykład chłopaki z W ogóle Poland w sprawie o Warsaw w konflikcie z Wardęgą. Przy okazji pozdrawiam chłopaków z W ogóle Poland bardzo serdecznie, bo bardzo ich lubię. Ale wracając do tematu. Każdy może mieć również inne grono odbiorców. Na przykład moich przyjaciół i znajomych nigdy nie interesowały sprawy kryminalne i nie zainteresowałyby, gdyby nie zaczęli właśnie słuchać moich podcastów i opowieści, a teraz bardzo często słuchają i pytają, kiedy będzie kolejny podcast. Więc to, że część z Was słucha kolejnego podcastu na kolejnym kanale dotyczącego tych samych faktów w danej sprawie, to nie znaczy, że dla Was trzeci podcast o tej samej tematyce nie jest dla innej osoby pierwszym. Dlatego też zawsze w opisie staram się podawać źródła, w tym między innymi linki do innych twórców, których wiedzą się posiłkowałam przy swoich nagraniach. Mam nadzieję, że teraz jest to całkiem jasne. Zaś co do sprawy Very, również było podobnie. Dużo krótkich artykułów, często przewijających się gdzieś tam na Facebooku, z tymi samymi faktami, no i oczywiście datami. A zaś jeśli chodzi o podcasty, to mój podcast, mój dzisiejszy podcast będzie trzecim o tej właśnie tematyce. Pozostałe znajdziecie oczywiście w Kryminatorium i na R M F, które zresztą też serdecznie Wam polecam. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia następnym razem. Wasza Pani P.